Gotowi na emocjonujący powrót Rolnik szuka żony? 12. edycja niesie ze sobą powiew świeżości, poszerzając krąg uczestników o pszczelarzy, sadowników i rybaków. Marta Manowska, nasza ulubiona prowadząca, już teraz dzieli się wyjątkowymi momentami z planu, zapowiadając sezon pełen nowych, fascynujących historii miłosnych. Z najnowszych informacji prosto z planu programu Rolnik szuka żony możemy dowiedzieć się więcej dzięki samej Marcie Manowskiej, która niezmiennie od lat go prowadzi, dodając mu swojego osobistego uroku i ciepła. Przygoda z tą telewizyjną produkcją powraca teraz w swojej 12. edycji i zapowiada się zaskakująco. Twórcy programu postanowili wprowadzić znaczące zmiany, przyciągając uczestników z jeszcze szerszego spektrum życia rolniczego. Obok tradycyjnych rolników pojawią się teraz także pszczelarze, znani z produkcji miodu i nieocenionej roli w zapylaniu roślin, sadownicy, zajmujący się uprawą drzew owocowych, a nawet rybacy, którzy od pokoleń zajmują się połowem ryb. To rozszerzenie zapowiada jeszcze więcej interesujących opowieści. Marta Manowska, która zyskała wiele sympatii widzów swoim zaangażowaniem i autentycznymi reakcjami, już teraz zdradza, że nadchodząca edycja przyciągnie wiele fascynujących osobowości. Program, który zakończył swój 11. sezon z dużym sukcesem, zyskując silną pozycję wśród telewizyjnych hitów, od lat przyciąga rzesze widzów. Zgodnie z tradycyjnym harmonogramem, TVP podczas nadawania wielkanocnego odcinka ujawniła sylwetki uczestników kolejnej edycji, co wzbudziło spore zainteresowanie wśród fanów. Każda edycja niesie ze sobą pewne niespodzianki, jednak jedno jest pewne. Marta Manowska ponownie wprowadzi widzów w świat pełen emocji i prawdziwych wyzwań, zdradzając przy tym drobne smaczki z planu. Wiele aspektów dotyczących najnowszej edycji owiane jest jeszcze tajemnicą, co tylko podsyca ciekawość widzów. Z pewnością o awans do następnego etapu powalczy 5 osób, które otrzymają największą liczbę listów od potencjalnych partnerów. Po gruntownej weryfikacji kandydatów rozpoczną się nagrania spotkań, które stanowią kluczowy moment w programie, kiedy to uczestnicy mają okazję lepiej poznać swoje przyszłe sympatie. Spotkania te zazwyczaj odbywają się na neutralnym terenie, co sprzyja komfortowi zarówno uczestników, jak i ekipy produkcyjnej. Ostatnio jednak prezenterka, znana z prowadzenia popularnych programów telewizyjnych, podzieliła się na Instagramie zdjęciem z hotelu położonego niedaleko Warszawy. Fotografię opatrzyła krótkim filmem, informując, że właśnie trwają nagrania do kolejnej edycji programu Rolnik szuka żony. W następnych postach pokazała, że minione dni były pełne intensywnej pracy, wymagały całkowitego skupienia, a towarzyszyły jej osoby pełne pasji i zaangażowania. Roland, jeden z uczestników nadchodzącej edycji show, ma 37 lat.
Jest człowiekiem niezwykle wszechstronnym, nieustannie rozwijającym swoje umiejętności i bogacącym wiedzę w rozmaitych dziedzinach. Od najmłodszych lat jego hobby jest majsterkowanie, co sprawia mu ogromną przyjemność i satysfakcję. Obecnie poszukuje partnerki, która pomoże mu stać się bardziej otwartym na nowe doświadczenia i relacje. W odróżnieniu od Rolanda, Krzysztof jest o wiele młodszy, ma zaledwie 28 lat. Pomimo młodego wieku z pełnym zaangażowaniem prowadzi wraz z rodzicami rodzinne gospodarstwo rolne. Jego życie kręci się wokół rolnictwa, które jest dla niego nie tylko zawodem, ale przede wszystkim życiową pasją. Krajobrazy pól i zapach ziemi towarzyszą mu każdego dnia, ale u jego boku brakuje tej jednej szczególnej osoby. Wiele wieczorów spędza, marząc o przyszłej żonie, wierzy, że miłość i związek to najważniejsze wartości, dla których warto się poświęcić. Z kolei Jarek, inny bohater tej historii, jest zaangażowany w prowadzenie rodzinnego gospodarstwa, gdzie współpracuje zarówno z rodzicami, jak i bratem. Zajmują się głównie produkcją mleka oraz uprawą różnorodnych roślin. Jarek czerpie ogromną przyjemność z obserwacji, jak owoc jego pracy stopniowo się rozwija, rosnąc w coś namacalnego i wartościowego. Poszukuje partnerki, której natura będzie przypominać cechy pracowitych pszczół, kobiety oddanej, lojalnej, niezależnej i gotowej znaleźć miłość życia. Barbara, mająca 32 lata, to kolejna uczestniczka programu, której życie kręci się wokół pasji do koni. Te majestatyczne zwierzęta dają jej poczucie wewnętrznej harmonii i uczą cierpliwości. Jej agroturystyka, choć pełna gości i zamieszania, nie zawsze wypełnia emocjonalną pustkę. Program Rolnik szuka żony przyciąga różnorodne osoby, każda z unikalną osobowością i historią. To jedynie kilka z postaci, które już niedługo będą miały okazję podzielić się swoimi przeżyciami na ekranach telewizyjnych. Ostateczne losy każdego z nich leżą w rękach widzów, którzy z niecierpliwością będą wyczekiwać kolejnego etapu programu. Pytanie, kto odnajdzie prawdziwą miłość, z pewnością dostarczy wielu emocji, gdy jesienią program powróci z regularną emisją.
Rolnik i miłość. Daj suba i łapkę w górę.